Czasem myślę, jestem silny, potem chuj zbieram kawałki rozsypane w drobny pył, jak ta koka z tej samarki. Czasem myślę, nie chcę myśleć, każda myśl kolejny zgrzyt. Umiem kochać, umiem szmacić, ale chuj nie umiem żyć. W tym filmie, w tej pięknej naturze, na śniegu, z moim kurwa nowoczesnym rumakiem w tle, chcę powiedzieć o tym, porozmawiać. Czasami po prostu czuję się silny, a czasami słaby. Jeszcze krótkie off topic. W ogóle kocham auta, kocham zapierdalać. Moja stara bunia, beta, ale nieważne, czy masz kurwa malucha, czy cokolwiek. Myślę, że ważne, żeby mieć auto, bo to jest jednak w dzisiejszych czasach totalna wolność, nie? Wskakujesz, kurwa, jedziesz, byle gdzie, nieważne. Chuj, co chciałem powiedzieć? A, jeszcze na pewno to, że kurwa, no patrzcie, jak piękna jest ta natura, kurwa, nie? Śnieg, kurwa, spadł, drifty można robić, ale to chuj. Odnośnie tej siły, nie? Wiadomo, kurwa, kanał tam kilka ma wyświetleń, się powoli rozkręca. Oby. Ale dostaję też miłe komentarze i dziękuję, bo to mnie naprawdę motywuje. Ostatni film na przykład, no, taki był dosyć kontrowersyjny w mojej ocenie i też takie miałem wahania, czy to wrzucić, kurwa, żeby gówno burzy, coś tam, a potem myślę, chuj, wyjebane, trzeba, kurwa, robić to, czego się boisz, kurwa, i chuj. Memento mori, kurwa, mogę umrzeć, mogę żyć, kurwa. A jak już byłeś martwy, to i tak tak naprawdę nie masz nic do stracenia, bo mnie nie trzyma nic po prostu, nie? Może być tylko lepiej, kurwa, i pracuję nad tym, żeby było lepiej. Co do tej siły i słabości, nie? Z jednej strony potrafię się, kurwa, zawrzeć, kurwa, zdyscyplinować. Mam silną wolę, jak chcę, jak czuję tą motywację i, kurwa, napierdalam rutynę, treningi, dietę, kurwa. Jaranie rzucone, kurwa. Upalam co prawda teraz, ale kiedyś też szlugi, kurwa, z paczki z dnia na dzień rzuciłem. Nie piję alkoholu, kurwa, nie ćpam już. Okazyjnie kiedyś się zdarzało. No dążę, próbuję gdzieś dążyć, tak, do bycia tą najlepszą wersją siebie, do tego poszukiwania szczęścia. Po prostu, no mnie motywuje to, żeby, kurwa, być wojownikiem, bo ja się naprawdę, kurwa, tak czuję i tak widzę i to jest to, co mnie, kurwa, trzyma, no bo jaki jest sens, kurwa, tej egzystencji jako, kurwa, facet, jako wojownik, jeżeli nie walczyć, co? No jeżeli mam się poddać, kurwa, jeżeli mam się poddać, no to można od razu, kurwa, sudoku harakiri popełnić, no bo na chuj to wszystko wtedy, kurwa. Po co tkwić w marazmie, w letargu? Ja wystarczająco długo tkwiłem, kurwa, Jak byłem, kurwa, więźniem trawy, kurwa, gier, pornografii, internetu, chujowego jedzenia i co, takie, kurwa, tymczasowa <laughs> rozrywka, kurwa, i wyjebany jesteś, kurwa, gonisz jakąś gwiazdkę, peak, low, peak, low i kurwa, co masz 15 minut, kurwa, że się lepiej poczujesz, potem już, kurwa, chcesz poprawiać, pustka, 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 chuj, no zresztą pewnie sami wiecie. No, ale co? Ostatnie dni były u mnie bardzo ciężkie na przykład, nie? Ale cieszę się, kurwa, jestem dumny i cały ten projekt, kurwa, Modern Warrior też mnie motywuje do tego, no bo myślę, kurwa, jak ja mam polec, kurwa, i tutaj zgrywać cwaniaka w necie, kurwa, wam gadać, a samemu, kurwa, się wyjebać i coś tam robić, więc to jest też dla mnie dodatkowa motywacja na pewno. Z tym, że no pewnie się dopuszczam taką możliwość, no kurwa, nic nie powiesz, że nie, można się wyjebać, kurwa, no. To jest impuls, to jest walka i póki co się trzymam i staram się trzymać jak najlepiej, ale tutaj nie ma co, kurwa, jakiegoś świętego zgrywać, ani być hipokrytą, bo kurwa można się wyjebać w każdej chwili. Moja taka obserwacja jest ważna, taka, żeby się... Moja obserwacja jest taka, że jak się wyjebiesz, to trzeba wstać, otrzepać się i iść dalej i za dużo energii temu nie poświęcać. Nie dołować się, bo to może bardzo na poczucie własnej wartości siąść i to jest kontraproduktywne, tak? Czy to jest, kurwa, jakieś używki, pornografia, czy jakieś inne założenia, jakieś rzeczy, które mają sprawić po prostu, że może jakiś tam rozwój zaczniesz, nie? No to jak się wyjebiesz, to chuj, nie zajeżdżaj się, ale to jest, patrz na to jak na wyjebkę, wstajesz, otrzepujesz się, idziesz dalej, nie? Bez jakiegoś tam pierdolenia, bo też łatwo jak już się raz wyjebiesz, tak wszystko puścić, nie? Mi się tak czasami zdarzało, na przykład z tymi ciągami, że potem tak 2-3 tygodnie, kurwa, płynąłem totalnie i potem było jeszcze ciężej wstać, ale na szczęście już dałem radę sobie tak przestawić coś w mózgu, zauważyłem, nie? Tą drugą stronę, już tam, kurwa, nie chcę wracać, bo po prostu się czuję fatalnie, nie? Poza tym jak raz zobaczysz, że to nie jest droga, to potem też jest ciężej w tym tkwić jednak, nie? I to jest ten motyw, że im dłuższą drogę odbędziesz, no tym trudniej będzie, kurwa, z niej zboczyć, nie? Bo już większy kawał pracy i drogi jest za tobą. W ogóle, kurwa, <laughs> coś tam miałem gadać, totalny off-topic się zrobił, ale może tak to ma być z tymi vlogami, nie? Że tak po prostu daję jakby wolny bieg moim myślom, nie? Jak spróbuję jeszcze, kurwa, bo się coś ostatnio nie mogę zmotywować, te vlogi to tak pyk se trzasnę, nie? Coś tam nagram. Też to jest, kurwa, fajne takie wyjście ze skorupy, bo coraz lepiej mi to wychodzi, nie? Takie spięcie było na początku, a teraz już tak coraz lepiej gadam, kurwa.
No, to jeszcze tam wrzucę może te podcasty, filmiki, coś tam, to ja będę robił, nie? Bo to jest kurwa moje poczucie misji. Jeszcze jak widzę, że kurwa ktoś to dobrze odbiera, to tym bardziej. No, do punktu, do jakby meritum. No, ciężkie były dni, ale się nie wyjebałem. No i to mnie jednak wzmacnia, nie? No bo jak widzisz, że mogłeś się wyjebać, a się nie wyjebałeś, no to daje to taką siłę, nie? I właśnie też tak odnośnie tego rymu, tego tekstu, co tam na początek tak zacytowałem, że tak powiem, mi się dobrze kojarzył tutaj z tym tematem, to właśnie to jest coś takiego, że czasem myślę, kurwa, że jestem silny, a czasem myślę, że jestem słaby, nie? Bo czasami, kurwa, mam tą siłę i napierdalam, a potem mam takie zwątpienia, kurwa, że myślę, jak ja to w ogóle udźwignę i po chuj, nie? I teraz jak właśnie jechałem autem, to mnie naszło takie coś, żeby nakręcić ten filmik. Bo właśnie taka puenta to jest chyba to, że siła to jest pozostanie na drodze, nawet jak czujesz się słaby. Czyli jakby nie ma jednego bez drugiego. Że prawdziwa siła to jest pokonywanie tej słabości właśnie. To nie jest tak, że czujesz się kurwa cały czas silny jak kurwa Hulk i pewny siebie, tylko czujesz się słaby, ale idziesz do przodu. A jak upadłeś, to wstajesz. To jest coś takiego, nie, że nieważne ile ci życie najebie, ty idziesz, kurwa. Nie liczy się ile ciosów możesz rozdać, tylko ile ciosów możesz kurwa przyjąć i iść dalej do przodu, nie? I tak o tym kurwa myślę właśnie. No. Coś chciałem chyba jeszcze powiedzieć, ale mi umkło. Nic. Walczymy, bracia. A! Ogień!